Piłkarski świat pełen jest drużyn, które przez lata dominowały na krajowych boiskach, zdobywając tytuły i bijąc rekordy. Lecz mimo to nie udało im się osiągnąć najwyższego celu w europejskim futbolu – wygranej w Lidze Mistrzów. W tym odcinku przyjrzymy się trzem drużynom, które w swojej najlepszej formie były niezwykle silne, ale coś im w tej drodze zabrakło. Manchester City w latach dwa tysiące siedemnaście do dwa tysiące dziewiętnaście, Juventus w latach dwa tysiące czternaście do dwa tysiące osiemnaście i Atletico Madryt w latach dwa tysiące czternaście do dwa tysiące siedemnaście. Drużyny, które były bliskie, ale nigdy nie przekroczyły tej granicy, której pragnęli tak bardzo, że nie sięgnęły po upragnione trofeum. I co je łączy? Zapraszam do odkrywania tych fascynujących historii. Zaczynamy od Manchesteru City, drużyny, która pod wodzą Pepa Guardioli ustanowiła rekordy i grała w sposób, który zachwycał fanów futbolu na całym świecie. Grała futbol ofensywny, idealny dla oka, który zmienił sposób, w jaki postrzegamy współczesny futbol. Oglądało się to wyśmienicie. Każda akcja była przemyślana, pełna dynamiki i technicznej finezji. Zwykłe wyjście do toalety mogło oznaczać przeoczenie bramki, co doskonale oddaje charakter tej drużyny, która nieustannie dążyła do perfekcji w każdym aspekcie gry. Wiem, że udało im się później zdobyć Ligę Mistrzów, że dalej dominowali w lidze, jednak te dwa sezony to było coś niesamowitego. Padał rekord za rekordem. Asystentem Guardioli był Mikel Arteta, który odgrywał kluczową rolę w utrzymaniu tej filozofii. Jego obecność w sztabie trenerskim była symbolem ciągłości i rozwoju, rozwoju stylu opierającego się na intensywności, precyzyjnej budowie akcji oraz dominacji w posiadaniu piłki. Arteta nie tylko pomagał w codziennych przygotowaniach, ale również wprowadzał elementy, które pozwalały na jeszcze lepsze zrozumienie taktyki przez zawodników. To dzięki takiej współpracy Manchester City stał się drużyną, która zmieniała futbol na wyspach i na świecie. Te dwa sezony, dwa tysiące siedemnaście przez osiemnaście i dwa tysiące osiemnaście przez dziewiętnaście, nie tylko wyróżniają się wynikami, ale również sposobem, w jaki Manchester City wpisał się w historię Premier League, ustanawiając rekordy, które na długo pozostaną niezrównane. Zabójcze przejścia, presja, pressing, wszystko na najwyższym poziomie. Sezon dwa tysiące siedemnaście przez dwa tysiące osiemnaście Manchester City zdobył tytuł mistrza Anglii w sezonie dwa tysiące siedemnaście przez dwa tysiące osiemnaście, kończąc rozgrywki z stu punktami, co było absolutnym rekordem w historii Premier League. Zespół Pepa Guardioli osiągnął coś, czego nie udało się nikomu wcześniej. Zdobycie trzech cyfr w tabeli, co wyznaczyło nowy standard w lidze.
Zespół wygrał trzydzieści dwa mecze, zremisował cztery i tylko dwa razy przegrał. To była dominacja w pełnym tego słowa znaczeniu. osiemnaście kolejnych zwycięstw z rzędu w sezonie ustanowiło rekord Premier League i pokazało, jak wielka była siła napędowa tej drużyny. Tak długa seria wygranych podkreślała potęgę City i ich niepowstrzymaną ofensywę. Przewaga nad drugim Manchesterem United wyniosła dziewiętnaście punktów, co również było rekordem. Nikt nie miał wątpliwości, która drużyna była najlepsza w Anglii w tym czasie. Gra City pod Guardiolą była pełna dominacji posiadania piłki, intensywnego pressingu oraz szybkich, technicznych akcji ofensywnych. Zespół prezentował bardzo ofensywny futbol, który zapierał dech w piersiach. Dzięki temu zdobyli sto sześć bramek w lidze, co było kolejnym rekordem Premier League. Pomimo ofensywnego stylu gry, City miało solidną obronę, pozwalającą im stracić tylko dwadzieścia sześć bramek, najmniej w całej lidze. Ich bilans był nie tylko ofensywny, ale także dobrze zorganizowany w defensywie, co czyniło ich drużyną kompletną. Kevin De Bruyne, Belg, był absolutnym liderem drużyny, notując szesnaście asyst i zdobywając osiem goli. Jego wizja gry, precyzyjne podania i świetne współdziałanie z napastnikami były kluczowe dla sukcesów zespołu. Sergio Aguero, Argentyńczyk, zakończył sezon z dwudziestoma jeden golami w Premier League, zapewniając drużynie ważne bramki. Jego doświadczenie i niezawodność w kluczowych momentach były nieocenione. Raheem Sterling, skrzydłowy Anglii, strzelił osiemnaście goli i miał dwanaście asyst, będąc jednym z najważniejszych graczy w ofensywie. Jego błyskotliwość i szybkość czyniły go jednym z najgroźniejszych zawodników w Premier League. David Silva, choć nie zdobywał aż tak wielu bramek, jego technika, inteligencja i doświadczenie były fundamentem gry City w ataku. Silva był mózgiem drużyny, kreującym akcje i kontrolującym tempo gry. Choć Manchester City miał fenomenalny sezon, zespół nie zdołał dotrzeć zbyt daleko w Lidze Mistrzów. Odpadli w ćwierćfinale po emocjonującym dwumeczu z Liverpoolem, który ostatecznie wyeliminował City z rozgrywek. To była pewna plama na perfekcyjnie udanym sezonie ligowym, choć nie zmieniło to faktu, że zespół Guardioli stał się najlepszą drużyną w Anglii. Podsumowując, Manchester City w sezonie dwa tysiące siedemnaście przez dwa tysiące osiemnaście był drużyną, która zdominowała Premier League jak żadna inna, prezentując nie tylko skuteczność, ale i piękno gry. Sezon ten pozostanie jednym z najbardziej imponujących w historii angielskiego futbolu. W następnym sezonie Manchester City kontynuował swoją dominację w angielskim futbolu, zdobywając Mistrzostwo Anglii z ogromną ilością punktów w stosunku do rywali, aż dziewięćdziesiąt osiem punktów. To była kolejna świetna kampania, pełna rekordów i niesamowitych osiągnięć. Zespół wygrał Puchar Anglii, pokonując Watford sześć do zera w finale, jeden z najbardziej przekonujących triumfów w historii tego turnieju. City obroniło tytuł Pucharu Ligi, pokonując Chelsea w rzutach karnych po remisie zero do zera w finale, co podkreśliło ich dominację na krajowym froncie.
Zespół zdobył także Community Shield, co było pierwszym razem, gdy jakakolwiek drużyna posiadała wszystkie cztery główne trofea piłkarskie Anglii jednocześnie. Manchester City pobił również własny rekord dla angielskiego klubu w ilości bramek w jednym sezonie. Pod koniec sezonu dwa tysiące osiemnaście przez dziewiętnaście drużyna osiągnęła sto sześćdziesiąt dziewięć zdobytych goli we wszystkich rozgrywkach. Byli po prostu maszyną do strzelania bramek. Najważniejsze statystyki. dziewięćdziesiąt osiem punktów w Premier League, sto sześćdziesiąt dziewięć goli we wszystkich rozgrywkach. Raheem Sterling dwadzieścia pięć goli plus osiemnaście asyst. Sergio Aguero trzydzieści dwa gole plus dziesięć asyst. Leroy Sané szesnaście bramek plus osiemnaście asyst. X G, oczekiwane gole, największe w Europie. Pierwsze miejsce w posiadaniu piłki, progresji piłki i skuteczności podań. To był sezon, w którym City grało jak roboty. Precyzyjnie, skutecznie i nieustannie zmierzając ku kolejnym rekordom. Ale w Lidze Mistrzów coś zawsze pękało. W sezonie dwa tysiące dziewiętnastym City było faworytem do wygrania Ligi Mistrzów. W ćwierćfinale trafili na Tottenham Hotspur, angielski zespół, który okazał się niełatwym przeciwnikiem. City przegrało wyjazdowy mecz jeden do zera, ale rewanż na Etihad Stadium zapowiadał się na jeden z najlepszych meczów tamtego sezonu. Pamiętacie tę końcówkę z Tottenhamem? W doliczonym czasie gry Sterling wykorzystał podanie od Aguero, a cały stadion zaczął świętować. Wydawało się, że City strzeliło decydującego gola. Jednak gol został anulowany po przeglądzie V A R. W tej dramatycznej chwili drużyna Guardioli została wyeliminowana z Ligi Mistrzów w najbardziej bolesny sposób. City wróciło do domu, kończąc rozgrywki na ćwierćfinale. W lidze dominacja, w Europie dramat. Te dwa lata dominacji w Premier League, pełne bicia rekordów, nie przełożyły się na zdobycie najważniejszego pucharu – Ligi Mistrzów. Mimo to te dwa sezony sprawiły, że ta drużyna zapisała się na kartach historii, bijąc następujące rekordy. Najwięcej punktów w sezonie Premier League – sto punktów. Największa przewaga punktowa nad drugim zespołem – dziewiętnaście punktów. Najwięcej zwycięstw w sezonie Premier League – trzydzieści dwa zwycięstwa. Najwięcej zdobytych goli w sezonie Premier League – sto sześć goli. Najlepsza różnica bramek w sezonie – plus siedemdziesiąt dziewięć. Najwięcej wygranych meczów wyjazdowych w sezonie – szesnaście. Najdłuższa seria zwycięstw w lidze w sezonie – osiemnaście kolejnych zwycięstw. Sezon dwa tysiące osiemnaście przez dziewiętnaście był dla Manchesteru City kolejnym krokiem w stronę futbolowego mistrzostwa, a choć w Europie wciąż nie udało się przełamać bariery ćwierćfinałów, to ich krajowa dominacja i rekordy na zawsze pozostaną w historii angielskiego futbolu.
Juventus. Królowie taktyki bez korony. W okresie dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące osiemnastego Juventus stał się symbolem dominacji w Serie A, ale niestety nie udało im się zdobyć wymarzonej Ligi Mistrzów. Mimo czterech mistrzostw Włoch i czterech pucharów Włoch z rzędu, drużyna trenera Massimiliano Allegriego nie potrafiła przełamać bariery europejskiej elity. Choć na krajowym podwórku byli niepokonani, na międzynarodowej arenie brakowało im tej ostatecznej kropki nad i. Juventus pod wodzą Allegriego stał się synonimem solidności w obronie, ale to nie tylko defensywa stanowiła o ich sile. Allegri miał niesamowitą zdolność do dostosowywania drużyny do różnych sytuacji, zmieniając formację i styl gry w zależności od przeciwnika. Jego drużyna była elastyczna i potrafiła błyskawicznie reagować na zmieniające się warunki na boisku. Obrona z legendarnym Gianluigim Buffonem na czele oraz wspaniałą czwórką Barzaglim, Bonuccim, Chiellinim i Lichtsteinerem była jedną z najlepszych w Europie. W dwa tysiące siedemnastym roku Juventus stracił tylko trzy gole do finału, co mówi wiele o ich defensywnej potędze. To była najbardziej kompletna defensywnie drużyna Europy. Ściana, nie obrona, jak mówił wielu ekspertów. Ich zdolność do nieprzepuszczania goli była wręcz legendarna. W środku pola Juventus miał prawdziwych geniuszy piłkarskich. Paul Pogba, Andrea Pirlo, który był kluczowym ogniwem do dwa tysiące piętnastego roku, Arturo Vidal i Claudio Marchisio to piłkarze, którzy potrafili kontrolować tempo gry, rozbijać defensywy rywali oraz kreować akcje ofensywne. Dzięki ich umiejętnościom technicznym i boiskowej inteligencji Juventus dominował nie tylko w defensywie, ale także w kontroli środka pola. Mimo potężnej dominacji na krajowym podwórku, Juventus nie mógł przekroczyć najwyższego poziomu w Lidze Mistrzów. W dwa tysiące piętnastym roku drużyna dotarła do finału, gdzie zmierzyła się z Barceloną, ale przegrała jeden do trzech. Nie byli w stanie sprostać genialnej ofensywie Katalończyków, mimo solidnej gry defensywnej. Rok później, w dwa tysiące szesnastym roku, Juventus odpadł już w pierwszej rundzie fazy play-off z Bayernem Monachium, co było kolejnym rozczarowaniem na tle europejskim. W dwa tysiące siedemnastym roku Juventus ponownie dotarł do finału, tym razem przeciwko Realowi Madryt. Mimo ambitnej walki zespół przegrał jeden do czterech. Mecz pokazał, jak ogromny dystans dzielił Juventus od absolutnej elity w Europie, a Cristiano Ronaldo, Casemiro, Luka Modric i Toni Kroos byli zbyt silni, by Juventus mógł ich zatrzymać. Rekordowe statystyki. Gianluigi Buffon zanotował dwadzieścia jeden meczów bez straty gola w Lidze Mistrzów w tym okresie, co jest niesamowitym osiągnięciem. Massimiliano Allegri prowadził drużynę do dwóch finałów Ligi Mistrzów w ciągu trzech lat, co jest świadectwem jego taktycznego geniuszu.
Defensywa B B C, Bonucci, Barzagli, Chiellini średnio traciła zero przecinek sześć gola w L M, co było niesamowitym wynikiem, biorąc pod uwagę poziom rywalizujących drużyn. W dwa tysiące siedemnastym roku Juventus stracił tylko trzy gole do finału Ligi Mistrzów, absolutny rekord ery Ligi Mistrzów w tamtych latach. W dwa tysiące siedemnastym Juventus miał dwanaście meczów bez straty gola w Lidze Mistrzów. Królowie taktyki bez korony. Juventus z lat dwa tysiące czternastego do dwa tysiące siedemnastego był drużyną, która mogła być jednym z najlepszych zespołów w historii, ale po prostu nie miała tej kropki nad i, by zdobyć koronę Europy. Dominując we Włoszech z drużyną pełną piłkarskich geniuszy, brakowało im tego ostatecznego przełamania na międzynarodowej scenie. Mimo wszystko ich sukcesy w Serie A oraz sposób, w jaki dominowali we Włoszech, zasługują na uznanie. Królowie taktyki bez korony to określenie idealnie pasuje do tej drużyny, która na zawsze pozostanie w pamięci jako jedna z najpotężniejszych ekip, które nie zdobyły upragnionej Ligi Mistrzów. Atletico Madryt w latach dwa tysiące czternastego do dwa tysiące siedemnastego to drużyna, która zdefiniowała się przez swoją waleczność, taktyczną dyscyplinę i nieustępliwość. Pod wodzą Diego Simeone stali się jednym z najtrudniejszych rywali w Europie, mimo że nie dominowali w posiadaniu piłki. Filozofia Simeone była jasna. Najpierw obrona, potem atak. To była drużyna, która walczyła o każdą piłkę i nie poddawała się niezależnie od okoliczności. Fizyczność, wytrzymałość i determinacja sprawiały, że każda drużyna czuła na sobie ich oddech, a nieprzejezdna obrona stała się znakiem rozpoznawczym. W dwa tysiące czternastym roku udało im się przełamać dziesięcioletnią dominację na krajowym podwórku przez Barcelonę i Real Madryt. To Atletico zostało mistrzem Hiszpanii, w tym okresie to było ich jedyne zdobyte mistrzostwo Hiszpanii. Dodatkowo w swoim mistrzowskim sezonie dotarli do finału Ligi Mistrzów, pokonując po drodze takie zespoły jak A C Milan czy Barcelona. W półfinale pokonali Chelsea Londyn trzy do jednego. Finał Ligi Mistrzów w dwa tysiące czternastym roku to jeden z najbardziej dramatycznych finałów w historii. Atletico Madryt przez dziewięćdziesiąt minut prowadziło jeden do zera z Realem Madryt, ale w doliczonym czasie gry Sergio Ramos wyrównał dwanaście sekund przed końcem meczu. A w dogrywce Los Blancos zdobyli kolejne trzy bramki, wygrywając cztery do jednego. Atletico było o krok od historii, ale ta porażka pozostanie jednym z największych dramatów w historii europejskiego futbolu. Rok później Atletico zakończyło rozgrywki w ćwierćfinale, przegrywając w dwumeczu jeden do zera z Realem Madryt. Nie udało się dokonać zemsty za finał z poprzedniego roku, a Real ponownie okazał się lepszy. W dwa tysiące szesnastym roku Atletico ponownie dotarli do finału Ligi Mistrzów. Był to ich drugi finał w przeciągu trzech lat. Po raz kolejny Atletico w finale stanęło do walki z Realem Madryt w wielkim derbowym pojedynku. Mimo że spotkanie zakończyło się remisem jeden do jednego, w serii rzutów karnych Real wygrał pięć do trzech.
To była kolejna bolesna porażka, a Atletico ponownie nie mogło spełnić swoich marzeń o zdobyciu Ligi Mistrzów. W dwa tysiące siedemnastym roku Atletico Madryt ponownie dotarło do półfinału Ligi Mistrzów, gdzie zmierzyli się z drużyną, która stała się ich przekleństwem – Realem Madryt. Mimo ambitnej postawy Atletico zostało wyeliminowane przez swoich odwiecznych rywali. W pierwszym meczu w Madrycie Los Blancos wygrali trzy do zera, a w rewanżu na Vicente Calderón Atletico wygrało dwa do jednego, ale to było za mało. Real Madryt wygrał cztery do dwóch w dwumeczu. Mimo że drużyna Simeone była jedną z najlepszych w Europie, to w starciach z Realem to właśnie szczegóły decydowały o końcowym wyniku. Atletico Madryt z lat dwa tysiące czternastego do dwa tysiące siedemnastego to drużyna, która była o krok od zdobycia Ligi Mistrzów, ale mimo dwóch dramatycznych finałów i półfinału w dwa tysiące siedemnastym roku nie udało im się przejść tej ostatniej granicy. Pomimo tego ich walka, determinacja i pasja pozostaną na zawsze w pamięci kibiców piłki nożnej na całym świecie. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek o drużynach, które dominowały w swoich ligach, ale mimo tego nie zdobyły upragnionej Ligi Mistrzów. Manchester City, Juventus i Atletico Madryt miały swoje chwile chwały, ale nie udało im się przejść tej ostatecznej granicy. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Daj znać w komentarzach, które drużyny chciałbyś zobaczyć w kolejnych odcinkach. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym wideo.